Głos nadziei na każdy dzień. Kiedy radość jest zupełna? Obfitość radości w obliczu Twoim. Psalm szesnasty i werset jedenasty. Kiedy wielki rosyjski pisarz Maksym Gorki odwiedził Stany Zjednoczone, zawieziono go w pewien weekend na Coney Island. Gospodarz starał się mu pokazać jak najwięcej atrakcji. Chodząc wśród tłumów pochłoniętych gorączką przedświątecznych zakupów, pokazywali mu muzeum dziwnych rzeczy, cyrki i rewie. Byli pewni, że zrobią na pisarzu wielkie wrażenie. Pod koniec dnia, który uważali za znakomicie spędzony, zapytali Gorkiego, czy to, co zobaczył, podobało mu się. Pisarz milczał przez chwilę, a potem rzekł: jakże smutnymi ludźmi musicie być. Gorki miał rację. Każde społeczeństwo, które swoje istnienie uzależnia od tanich rozrywek, musi być naprawdę smutne. Jezus oferuje nam coś znacznie lepszego. Powiedział: ja przyszedłem, aby miały życie i obfitowały. Jezus oferuje nam nie jakąś mierną egzystencję, którą trzeba wypełniać sztucznymi podnietami, ale prawdziwą pełnię życia. Psalmista dodaje: nie odmawia tego, co dobre, tym, którzy żyją w niewinności. Zwykłe przyjemności bardzo szybko przemijają. Jednak Boża obfitość nigdy się nie kończy. Macie pełnię w Nim. On oferuje nam rozkosz na wieki. Nasycam do woli wszystko, co żyje. Szczęście jest owocem poznania i czynienia woli Bożej. Nie ma większej radości niż wiedzieć, że Bóg pragnie naszego dobra. Nie ma większego szczęścia niż mieć świadomość, że czynimy to, co się Jemu podoba. Nie ma większego zadowolenia niż to, które wypływa z dzielenia się Jego miłością z naszymi bliźnimi. Szczęście, które daje Jezus, jest trwałe. Nie jest jak bańki mydlane, które pękają na wietrze. Radość, którą daje Jezus, jest autentyczna. Nie jest tanią imitacją sprzedawaną za wysoką cenę. Niech Jezus stanie się dzisiaj sednem Twojej radości życia. On da Ci poczucie wewnętrznego spełnienia, które trwać będzie aż do dnia Jego przyjścia, kiedy zamieszkasz wraz z Nim w domu Ojca. Mark Finley.